Czy to będzie dobry książkowy dzień? Mhm, będzie dobry, będzie edukacyjny, będzie przygoda, bo przychodzę dzisiaj do Was z kolejną książką z serii Genialni Odkrywcy. Cześć, tu Kopernik. Pierwsza część to była historia Krzysztofa Kolumba, a teraz mamy właśnie Kopernika. Max Czornyj napisał te obie książki i mam nadzieję, że ta cała seria z wydawnictwa Frajda będzie się rozrastać. One są pod patronatem Aktywnego Czytania. Pamiętam, jak Kolumb wzbudził dużo emocji, czy aby na pewno tam jest napisane wszystko. Nie tylko taka laurka, nie tylko taka cukierkowa historia o życiu odkrywcy, który owszem dokonał wielu rzeczy, ale jednocześnie jego życie różowe nie było i jego dokonania sprawiły, delikatnie mówiąc, ból, rozpacz, dramat rdzennym mieszkańcom Ameryki, więc, mm-hmm, więc nie dziwię się wcale, że te dyskusje były i bardzo dobrze. Autor super sobie poradził z opowieścią i takim współczesnym spojrzeniem na te właśnie postacie, bo tutaj dokładnie tak samo mamy to pokazane, więc już zaglądamy do środka. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Wskakujcie, zaglądajcie, posłuchajcie. A my już zaglądamy do Kopernika. Przekartkujemy, jak to wygląda w środku. Książka jest podzielona na rozdziały, jest super pomyślana dla samodzielnych czytelników. Bardzo wyraźne przestrzenie między poszczególnymi linijkami, co oznacza, że będzie się łatwo, dobrze, samodzielnie czytało. Ilustracji nie ma zbyt wielu, no natomiast gdzieniegdzie oczywiście, że się pojawiają i poznajemy życie Kopernika. Podobnie jak było w przypadku Kolumba, zaczynamy od dzieciństwa i powiem Wam, że ten Kopernik, który no znany jest z tego, że wstrzymał słońce, ruszył ziemię, wielkie dokonania z dziedziny astronomii zdecydowanie są jego dziełem, natomiast my tutaj poznajemy po prostu człowieka, takiego człowieka z krwi i kości, który stał przed różnymi wyborami, dylematami. Wspomniałam, że na początku jest jego dzieciństwo, więc wiele też zależało od tego, jakich miał nauczycieli wokół siebie, w sensie dorosłych ludzi. Potem jak już był trochę starszy i już się właśnie edukował, to też wszystko dzięki swojemu wujowi, jeśli chodzi o finanse i taką pozycję społeczną. I pamiętajcie, że to się wszystko działo w czasach, kiedy, no tak, ten renesans był taki początkujący, raczkujący i mówienie o tym, że Ziemia krąży wokół Słońca. I oczywiście, że domagano się, aby Kopernik, jeśli chciał awansować społecznie, jeśli chciał robić karierę, dalej się uczyć, czy choćby zarabiać, żeby zrezygnował z głoszenia tych poglądów. No i mamy tutaj pokazane te zmagania właśnie człowieka, który bardzo wierzy w tę swoją pracę i jakby wierzy w siebie, w to, że ma rację, że zbadał to wszystko. Z drugiej strony on też ociera się, to brzydko powiedziane, ale jest postacią, która jest bardzo wysoko, jeśli chodzi o awans społeczny.
Więc no nie może tak sobie po prostu czegoś tam powiedzieć, musi bardzo ważyć swoje słowa, a jednocześnie na przykład to, że został zaproszony przez dwór królewski, przez króla do tego, żeby zorganizować kalendarz od nowa, bo jeszcze w tamtych czasach obowiązywał kalendarz juliański, to też świadczy o tym, że jego zdanie miało znaczenie, więc mamy tutaj takiego mocno rozdartego człowieka, ale oprócz tego wszystkiego mamy tutaj też człowieka i chyba mniej się o tym mówi o wiele, więc cieszę się, że autor zwrócił na to uwagę. Człowieka, który jest bardzo zaangażowany w pomaganie innym ludziom, biedniejszym, którzy mogą mniej, więc to jest też postać, która wykorzystuje swoją pozycję do tego, czy nawet też majątek do tego, żeby pomagać tym biedniejszym. I fajnie, że zostało zwrócona na to uwaga. No i zobaczcie, wiemy, że on napisał dzieło o obrotach sfer niebieskich i przeczytam Wam, co się stało z tym dziełem. O obrotach sfer niebieskich wzbudziło zainteresowanie duchowieństwa, jednak Kościół katolicki nie wystosował żadnego oficjalnego stanowiska. Była w tym zasługa umiejętnego przedstawienia dzieła przez wydawcę, który zaprezentował je jedynie jako hipotezę. Jednak taki stan rzeczy nie trwał wiecznie. No i potem szesnaście lat później powstał Indeks Ksiąg Zakazanych, gdzie oczywiście to dzieło trafiło na listę. I słuchajcie, trafiło na listę w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, a Kościół zezwolił na zdjęcie tej książki z listy w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym. Oczywiście Kopernik miał ogromne kłopoty, a jednocześnie, i to też jest dosyć istotne, on był człowiekiem wierzącym, więc ten Kościół jako instytucja to jedno, a wiara w Boga i w to, że Bóg mu pomaga, jeśli chodzi o zdobywanie wiedzy i prowadzi go w jakiś sposób, to jest druga sprawa. I takie rozdarcie też tutaj jest pokazane. Poza wszystkim to jest książka, która jest, no nie mogę powiedzieć, że jest przygodą, ale jest ciekawie z punktu widzenia dziecka napisaną biografią. Mam nadzieję, że ta książka trafi do wielu, wielu domów. Myślę, że spodoba się dzieciom powyżej ósmego roku życia, nawet dziewiątego. Tak jak przygody Kopernika, myślę, że spokojnie siedmio-ośmiolatki już by ogarnęły, bo to jest taka też bardziej przygoda gdzieś tam na morzu. Tak tutaj uważam, że osiem dziewięć lat w górę to będzie fajna lektura, świetna historia. To co? Czytamy?